Przywitam się z widzami.
Przywitaj się z widzami.
Cześć, jestem Lena.
<laughs>
<laughs> Crazy.
Robimy, robimy, e, robimy live'a z opuszczonej fabryki e, samochodów osobowych na Żeraniu.
Tak, o, widzisz, tam jest ten samochód.
To idziemy, do, idziemy po samochód.
Mamy.
To, a może ktoś zginął, bo tutaj jest jakiś ten...
No i co?
<laughs>
<clears throat> No to...
Dobra, wsiadaj, przywiozę cię.
Nie, no ja mam prawo jazdy, kurwa.
<laughs> A no tak. To ja nam, jak tam idzie szkło? Czekaj, mam, mam marker.
No tak. I rozkład jazdy.
<laughs> Rozkład jazdy, jazda z kurwami.
Kurwa, sprzęgło. O, słyszałeś?
<laughs> Ej, ty umiesz. <laughs>
Jedziemy na dziwki.
Jedziemy na dziwki. Dobra, ja przez okno się ładuję.
<laughs> Bagaż.
Na bagaż. Na bagaja.
Czekaj, trzeba to robić.
O, samochodzik.
Kurwa. Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
No tu.
Gdzie?
No tu.
Gdzie?
No tu.
A ty <laughs> ten musiał.
<laughs> No mówię, że samochodzik, nie samochód.
To twoje Bugatti?
To moje Bugatti.
<laughs> Kurwa.
Ty, biorę dla siostry. Będzie jeździła jak chuj. Lampa jak chuj, nie?
Lampa jak skurwysyn mówię, lampa jak skurwysyn, wiesz.
No, silnik, kurwa.
Didit.
Sprzęgło.
Sprzęgło. <laughs> Ty tylko ze sprzęgło byś tylko ten, co?
Koło fortuny, nie?
A można kręcić? Ty, a można go ruszyć?
<laughs> Co? O kurwa!
<laughs> Jak chomik. <laughs> Dawaj, ej, a jakby tak wskoczyć na... Dawaj, robimy challenge, skakujemy tam na górę i, <laughs> i kto pierwszy spadnie.
Ja już nie pierdolę. Ty.
Bez kitu kibel.
No to na rejwa, tak wyglądają kible na rejwie, wiesz?
<laughs> Że po prostu dziura, dziura w kiblu. Znaczy dziura w podłodze.
No. Damn. Widziałeś te kible? Ktoś tu srał chyba.
Widziałeś te kible? To jest bez kitu? Ej, o kurwa! Ojoj, ale jak? Uuu, goddamn.
Czekaj, ja muszę też fotę zrobić, nie?
Dobrze to wygląda tutaj.
Zajebiście.
O, winda nawet była.
Była, ale...
Ale się zmyła. Bo ja się wkładać tam tego statywu, żeby mi nie spierdolił się. O, nawet obiadek jest. Kurwa, klasa.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Ej.
Silnik do twojego Bugatti.
Silnik, silnik do mojego Bugatti, bez kitu, to jest spichlerz.
Wow!
O! Dzień dobry. Kręcicie planta?
No i
Marihuanka, nie?
<laughs> Czy szluga? <laughs> Szluga.
Rzeczy.
Cześć.
Na długo przychodzicie?
Co?
Na długo przychodzicie? Nie, że was wyganiam, prawda?
A nie, nie, my tylko przyszliśmy tutaj, ale nie chcę, nie chcę przeszkadzać.
<laughs> Przyszliśmy. My tylko oglądamy okoliczności. A co tu się dzieje?
Dobra, nie, bo ja sobie nagrywam taki materiał. Y, Możecie pozdrowić słuchaczy, prawda?
O, możemy być...
Poz... Pozdrawiam słuchaczy, zapraszam na kanał. <laughs> Jeden widz.
O, o, gratuluję!
<laughs>
Pozdrawiamy.
Gratuluję, ja jeszcze nie mam żadnych, także to już jest sukces.
A znaczy...
A na czym polega? Co, jaki content robisz?
Wiecie co, jest, jest taka sytuacja, że dostałam pytania od moich słuchaczy, od znajomych i nieznajomych, yy, a tworzę muzykę i to są pytania, które dotyczą mojej najnowszej płyty.
No.
Zresztą zapraszam was do...
Jaką muzykę?
Siemano.
Siemano.
Co tu robicie? Uważaj na kabel, wariat! <laughs>
Ale nie Ogólnie przyszliśmy sobie zrobić graffiti, ale się skończyła niestety farba, ale...
Co tu robicie? A my kupiliśmy, wiecie co kupiliśmy?
Kupiliśmy marker.
Mazak, mazak do grobów, żeby zrobić graffiti,
Bo nas nie było stać na
No.
bo nie było nas stać na farbę w sprayu.
farbę.
Widzowie!
Mamy tutaj streama.
Wow.
Dla jednego widza, więc luz.
Wow.
Ej, to jest...
Żeby ci telefon się nie spierdolił. Nie, patrz, jaka tam jest miejscowa.
<laughs>
Jeszcze nie
Ale zajebiście, ja dopiero zaczęłam się.
Bucek kot.
Okej, no, no, no. Jeszcze.
Wiesz, się zwijacie?
No już się zwijamy, bo musimy i tak wracać, ale...
No.
To do szkółki.
No.
Ja żartuję.
Nie, ja jutro do szkoły nie idę, niestety.
<laughs>
Ja już skończyłam.
O.
Nie no, patrz, to jest, są zawodowcy już.
Kurwa, no właśnie, kurwa, my jak cipki jakieś.
My jak ja to, ja to piszę jak normalnie, nie? Jakbym się podpisywał na umowie. <laughs>
Zobaczcie, widzowie. Nie spierdolę, spokojnie. To jest wszędzie, kurwa, graffiti na tym, rozumiecie? Witamy.
Siemano, mamy streama dla dwóch widzów, jeżeli wam to nie przeszkadza. Ja to proszę nawet. Was nie będzie widać nawet. O, dla czterech widzów już.
Ło, widzisz, rozesłała mi widzisz.
Uuu. Ale jest, ale jest kurwa vibe.
Nie przeszkadza wam muzyka?
Front kamera.
No.
O, zamknął, ale gówno.
To content trzeba robić, nie?
Yy.
O Jezus Maria, jak sobie jakoś klęczałam, jak tak... O Jezu, klęczałam, jak odsłuchiwałam, bez sensu.
Możesz być na tym, nie, nie, ten?
Mogę być.
Możesz być?
Cześć, a ilu masz,
Cześć!
Tak dla, dla
ilu masz widzów teraz?
E, teraz się gigachat, a jak, patrz, dwie koleżanki obok mnie.
znajomych to
A co? Patrzcie, co na, na dachu, jak można ludzi poznać.
<laughs> Patrz, dobra.
Jezus ma!
Ja bym się gdzieś oblała, ale nie wiem gdzie. Ty, może pójdę nie, piętro.
Wiesz co? O tu, tu możesz gdzieś.
Piętro niżej, może pójdę gdzieś.
<laughs> Te, te toalety tam, gdzie było nasrane.
Ale
Dobra, widzowie, przepraszam dwóch widzów, ale chyba kończę streama.
Dobra, zakończ jakoś i już kończymy, bo jest kurwa naprawdę niewiarygodne to kurwa muszę, bo ja pierdolę.